No na pewno trzeba przyznać, że mierzyliśmy się dzisiaj z bardzo dobrą drużyną, jak na drugoligowe warunki i był to bardzo ciężki mecz. Natomiast myślę, że pomimo przegranej my zagraliśmy dobre zawody. Mieliśmy momenty, gdzie naprawdę stworzyliśmy, szczególnie na początku, jakąś jeszcze sytuację, jedną czy drugą i zdobyliśmy gola. Potem oczywiście jakby gospodarze tutaj mają dużo jakości w ofensywie i to pokazali, sporo fragmentów gry, gdzie stwarzali nam duże zagrożenie. Myślę, że ja dzisiaj jestem z zawodników dumny swoich, bo jest to młoda drużyna i pokazała się na tle bardzo dobrego rywala. Z dobrej strony uważam, dużo rzeczy, które ćwiczyliśmy, wychodziło. Jasne, myślę, że dzisiaj zabrakło nam doświadczenia tak naprawdę, bo po strzelonej bramce na 2-2 w minutę tracimy na 3-2 i tutaj takie trudne momenty, jeśli chcemy liczyć na punkty na tak trudnym terenie, to trzeba po prostu przetrzymywać i oddalać niebezpieczeństwo od swojej bramki, a my dopuściliśmy do rzutu rożnego i potem straty gola. Gratuluję gospodarzom. My walczymy dalej, musimy się już skoncentrować na najbliższym meczu, wyciągnąć wnioski, ale bardzo dobry mecz do analizy, tak jak powtórzę jeszcze raz, jestem dumny z tych zawodników. Dziękuję.
Dobry wieczór. Za nami kolejne bardzo trudne, bardzo trudne spotkanie. Myślę, że dla kibiców ten mecz był meczem dobrym, żywym, meczem, w którym obie drużyny stworzyły szereg sytuacji podbramkowych. Z jednej strony szacunek dla piłkarzy Hutnika za to, co dzisiaj zaprezentowali, ale z drugiej strony szacunek dla moich piłkarzy za to, jak reagowaliśmy na te ciosy, które niewątpliwie nam Hutnik dzisiaj wyprowadzał. Wygraliśmy kolejne bardzo ważne spotkanie, dołożyliśmy kolejną jakby cegiełkę do tego planu. Zwycięstwo w takiej sytuacji na pewno buduje nasze morale, cementuje ten zespół. Będziemy musieli trochę ochłonąć po tym meczu i tak jak trener powiedział, przeanalizować to, co było dobre i przygotować się najlepiej, jak tylko możemy do kolejnego spotkania.
Z Chojniczanką ostatnio naprawdę nie jest nudno, można powiedzieć taki roller coaster emocjonalny dzisiaj, no ale efekt jest znakomity.
Efekt jest znakomity. To nie było łatwe spotkanie. Od samego początku wiedzieliśmy, że Hutnik jest dobrze dysponowany. Kibic, patrząc w tabelę, spodziewał się pewnie czegoś innego, że przyjedzie drużyna, która nie potrafi grać w piłkę. A tutaj na pewno duże słowa uznania dla trenera i dla piłkarzy Hutnika, że wyszli bez żadnej kurtuazji, zaczęli grać w piłkę. A nas ta bramka bardzo szybko stracona postawiła w trudnej sytuacji, ale no wyszliśmy z tego jak prawdziwa drużyna.
Zabrakło dzisiaj w składzie Kacpra Kasperowicza. Co stało się z wychowankiem Chojniczanki?
Kacper ma delikatny uraz, który go wyeliminował z tego meczu.
No ale mamy kolejnych piłkarzy, którzy wchodzą, którzy dają tej drużynie bardzo wiele i bardzo cieszę się osobiście z tego, jak dzisiaj zagrał Sebastian Olszewski, który bardzo mocno pracował na tą okazję, a bramka, chyba taka symboliczna bramka jego przeciwko drużynie, w której grał, to jest na pewno rzecz wielka.